Witam Was w kolejnym filmie. Chciałem tutaj przedstawić agregat bezorkowy. Tutaj kupiliśmy go na jesieni jeszcze, ale dopiero teraz coś nagrywam. Później pójdę, pokażę, jak tam wygląda pole po nim, bo było już coś robione. To jest tak, AMJ Porto 300. 3-metrowy agregat, 3-belkowy na zabezpieczeniach hydraulicznych. Tutaj mamy takie elementy robocze. Są do tego jeszcze te listki, czy jak to się nazywa, na boki do uprawy podorywkowej. No ale to było ściągnięte. Zakupiliśmy nowe te elementy robocze, ponieważ te są bardzo szerokie i ciężko, ciężko bardzo idzie. Kupiliśmy dużo węższe. Zobaczymy, jak to teraz będzie. No nie wszystkie, ale większą połowę, bo tu jest 3, 3 i 4. To mamy 10 łap. Zobaczymy, i jak to będzie szło na tych węższych. Powinno iść lżej, a robotę zrobi tą samą. No ale zobaczymy, jak to będzie, jak na wiosnę zaczniemy coś uprawiać tym agregatem. Co tutaj jeszcze chciałem pokazać? Tu były takie szerokie łopaty, takie gdzieś dotąd, niby zakrzywione trochę. Nie wiem, czy widać, że to jest zakrzywione. Może z tej strony, żeby odrzucało tutaj na brzegu, żeby nie wyrzucało. I tak wyrzucało. To obcięliśmy to, bo też stawiało duży opór taka łopata, co tutaj była. Także plazmą to ucięliśmy. Już jest dużo mniej. Talerze zagarniające są. Tutaj mają talerze osobną regulację. Tu jedna, tam druga. Regulacja głębokości jest na wale, na klipsach, bo wał jest na siłownikach. Także tu są klipsy i w ten sposób głębokość pracy ustalamy. Wał, jak to się nazywa, pierścieniowy, kątownikowy, coś takiego, no kątowniki. Tak czy inaczej są kątowniki wywalcowane i w ten sposób ten wał wygląda, bardzo ładnie robi na polu. Kupiliśmy walcarkę, żeby taki wał też zrobić do talerzówki, bo bardzo ładnie to robi. Bardzo ładnie zagęszcza przede wszystkim, a o to chodzi, żeby spulchnić tym agregatem dosyć głęboko na te 25 cm do siewu, ale wierzchnią warstwę sobie zagęścić, żeby nam się ładnie później siało.
Także jeszcze o tych zabezpieczeniach hydraulicznych. Na razie wiadomo, to jest nowe, także wszystko tu jest ok. Ale to jest fajna opcja, bo szybko na polu można sobie ciśnienie podłączyć wąż do ciągnika, ciśnienie zmniejszyć lub zwiększyć, zależnie od pola. I sobie możemy wtedy uregulować to, jak nam odpowiada, bardzo szybko. Oczywiście na sprężynowym zabezpieczeniu też da się to zrobić, tylko no, trzeba by z kluczem przyjść i każdą sprężynę poluzować lub dociągnąć. To jest bardziej problematyczne. A tu bez problemu można sobie podłączyć wąż do ciągnika i mówię, ustalić to ciśnieniem. Co tu jeszcze na temat tego agregatu? No, układ zaczepienia, tak jak widać. Tak to wygląda. No, wiele, wiele tutaj do powiedzenia nie ma na temat tego. Widać mniej więcej, jak te łapy są rozmieszczone, dosyć są gęsto, dlatego mówię, można te elementy sobie dać węższe i też robotę zrobi, a będzie, miejmy nadzieję, o wiele lżej szedł. Bo tu mówię, nawet próbowaliśmy John Deere'em, na pewno już nie pamiętam, czy Magnumem ciągaliśmy, ale John Deere'em ciągaliśmy. John Deere duży ma 200 koni. No i miał co robić z tym na głęboko. Także no mówię, przydałoby się te węższe elementy i myślę, że będzie dużo, dużo lepiej. Także tyle tutaj na ten temat. Teraz przejdziemy na pole. Pokażę, jak to wygląda na polu po tym agregacie, bo tutaj po ziemniakach koło domu było robione akurat. Jest możliwość, żeby pokazać mniej więcej, jak to wyszło. Mówię, na pewno na wiosnę, no to znaczy już niedługo, bo już mamy luty. Myślę, że jak pogoda pozwoli, to w marcu już będziemy uprawiać pod jakiś groch czy coś takiego. Także uda mi się może nagrać, jak ten agregat pracuje w polu. Nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać, bo wieje tu wiatr u nas dosyć mocno. A tak wygląda pole po tym agregacie. Także bardzo ładnie. No tutaj po ziemniakach to też nawet po tamtym wcześniejszym, zresztą on tu stoi, ten Kverneland, co braliśmy dwubelkowy, też by tutaj zrobił ładną robotę. No to wiadomo, po ziemniakach nie ma żadnych resztek ani nic, ale myślę, że tam, gdzie będą jakieś resztki pożniwne, będzie się chciało zrobić bezorkowo, to dużo lepiej to będzie wyglądało niż po tym niż po tym Kvernelandzie, co tutaj mieliśmy, mamy, co wcześniej uprawialiśmy nim bezorkowo. Także w ten sposób pole wygląda. Tyle na temat tego agregatu nowego. Resztę pokażę później, jak będzie agregat pracował w polu. Na razie dzięki za oglądanie i do następnego filmu. Cześć.